W ostatnich latach szczególnie o odporności psychicznej mówi się bardzo dużo. W sporcie, w biznesie, w edukacji, w życiu codziennym, ale często w tym wszystkim mam wrażenie, że gubimy jej prawdziwe znaczenie. Bo odporność to nie jest brak emocji, to nie jest pancerz, to nie jest brak strachu. To jest zdolność zachowania jakości działania pomimo odczuwania emocji, pomimo stresu, a często zwłaszcza dlatego, że odczuwamy presję, bo pamiętajmy, presja to przywilej. A nawet czasem pomimo zwątpienia dalej możemy być odporni psychicznie. Jeżeli to zrozumiemy, to dużo łatwiej nam będzie zrozumieć cały wątek odporności psychicznej. Cześć, witaj w Champions Way, podcaście o mistrzowskiej drodze w sporcie i w życiu. Ja nazywam się Mateusz Brela, jestem psychologiem sportu, podcasterem i autorem książki Mistrzostwo Umysłu. Na co dzień wspieram sportowców, trenerów oraz ludzi szukających równowagi między pasją a codziennością. Od listopada 2019 roku nagrywam ten podcast i rozmawiam z Wami, jak i z moimi gośćmi o tym, jak budować mentalną siłę, pokonywać przeszkody i znajdować motywację do działania każdego dnia, zarówno na boisku, jak i poza nim. Przygotuj swoją ulubioną kawę, bo bez niej żadne nagranie nie smakuje tak dobrze. I ruszajmy razem w podróż do mistrzostwa. Gotowi? No to zaczynamy. No to zaczynamy, moi drodzy. Słowo się rzekło. Ostatni łyczek kawy wziąłem. Także zapraszam do odcinka lub odcinków. Zobaczymy jeszcze, jak nam dzisiaj to pójdzie, dlatego że rozpisałem dwuodcinkowy, dwuetapowe przejście przez temat odporności psychicznej. Wprowadzenie kontekstu jest tutaj bardzo ważne i na tym chciałbym skupić się i poświęcić ten odcinek, ale zobaczymy, tak jak wspomniałem, dlatego że chciałbym również pokazać tę stronę praktyczną odporności psychicznej, czyli powiedzieć więcej o tym, jak możemy w naszym życiu na co dzień ją budować, używając tutaj modelu 4C Petera Clougha i pana Douga Strycharczyka, z których to pracy zrodziła się koncepcja tak zwanego hardiness, czyli koncepcji odporności psychicznej. Udział swój w tym brała oczywiście również psycholożka Susan Kabasi, która badała ludzi radzących sobie z ekstremalnym stresem i to, w jaki sposób ci ludzie potem, po tych doświadczeniach, mogę powiedzieć tak bardziej w przenośni, wychodzili z nich w jakim stanie, czyli w jakim stanie z nich wychodzili. Wyszło jej, że kluczem nie jest nieodczuwanie stresu, tylko inaczej interpretowanie i reagowanie na niego. I w taki sposób budujemy odporność psychiczną. A panowie Clough i Earl nazwali te elementy tak zwanym modelem 4C, czy obudowali cztery elementy dotyczące budowania odporności psychicznej w model 4C.
I chciałem wprowadzić dzisiaj właśnie taki pomost pomiędzy tym, jak w teorii możemy to zrozumieć i co w praktyce możemy z tym zrobić. To będą takie ostatnie odcinki właśnie przedświąteczne, a później zostanie nam już tylko podsumowanie tego roku i wejście oczywiście w nowy. Moi drodzy, jeszcze jeden łyczek kawki, bo nie mogę się doczekać, <laughs> żeby dokończyć kawkę oczywiście od Fuszera, od palarni Fuszera z Katowic, pyszna katokawa. Dzisiaj espresso, także perfekcyjnie zakończona filiżanka kawy. Dziękuję raz jeszcze, że jesteście. Jest to oczywiście współpraca partnerska. Moi drodzy, 259, przepraszam, odcinek podcastu Champions Way. Pamiętajcie o ocenach i obserwowaniu mojego podcastu na Spotify. Dawajcie znać również w komentarzach, gdziekolwiek tego słuchacie, co myślicie, czego potrzebujecie. Będzie mi bardzo miło zawsze, kiedy usłyszę od Was, czy to właśnie na forum, czy w wiadomości prywatnej. Także moi drodzy, nie przedłużając, bo i tak już troszeczkę przedłużyłem, wejdźmy sobie w ten temat odporności psychicznej używając modelu 4C. Dobrze, moi drodzy, w takim razie powiem tak. Dziś presji doświadczają nie tylko sportowcy, bo dzisiaj każdy z nas, często używam tego określenia, ma swoje mistrzostwa świata i każdy gra swój mecz, każdy gra swoje igrzyska olimpijskie w pracy, w domu, w relacjach. Każdy z nas potrzebuje tej psychicznej elastyczności, sprężystości, jak to często mówimy, która pozwala działać pomimo zmęczenia, zwątpienia, braku motywacji, czy po prostu stanu, w którym czujemy się gorzej. Każdy z nas, myślę, że doświadcza czasami takich chwil, kiedy najnormalniej w świecie najlepiej by było, gdybyśmy się wylogowali z życia codziennego. Teraz, czy naprawdę ciągle musimy budować odporność psychiczną? Chciałbym, żebyśmy to pytanie zaparkowali, bo nie byłbym sobą, gdybym nie wrzucił takiego małego twistu od siebie, w którym chciałbym rozważyć właśnie jeden z czynników przeciw odporności psychicznej, bo generalnie ja jestem bardzo pro ten temat i bardzo lubię ten model 4C. Już kiedyś nagrywałem odcinek właśnie o odporności psychicznej, gdzie trochę mówiłem właśnie o tym modelu. Natomiast chciałbym się dzisiaj przyjrzeć z nieco innej perspektywy właśnie tym komponentom, które zamykają się w tym modelu 4C, czyli Control, Commitment, Challenge i Confidence. Teraz oczywiście będziemy używać polskich nazw, ale żeby to miało sens, dlaczego 4C? No to już wiemy, 4 angielskie wyrażenia, które zamykają się w jeden spójny model 4C. Control, czyli zdolność utrzymywania wpływu na sytuację, w której obecnie się znajdujemy. To się zaczyna od naszej kontroli, ale nie tej obsesyjnej kontroli, tylko takiego zdrowego wpływu, przede wszystkim poczucia wpływu na moje działania i na moje życie. Bardzo ważne w tym czynniku jest to, żebyśmy zdawali sobie sprawę z tego, że im więcej działań podejmuję, na które mam wpływ, tym bardziej sprawczo się czuję. Innymi słowy, nie kontroluję wszystkiego, ale kontroluję to, na co mam wpływ i kontroluję swoje reakcje. Czyli nie będę w stanie kontrolować wszystkich moich myśli, ale będę miał wpływ na moje reakcje. W sporcie zawodnik na przykład po błędzie nie obwinia się, tylko resetuje, wraca do działania, bo ma wpływ na reakcję. Wie, jak reagować na błędy, wie, co robić z błędami. Bramkarz w piłce ręcznej, w piłce nożnej, w hokeju po straconej bramce nie myśli zawiodłem, jestem beznadziejny, tylko mówi to już przeszłość, skup się na kolejnej akcji, następna, gramy. W życiu codziennym. Po trudnym spotkaniu, po nieudanej sesji indywidualnej, po nieudanej współpracy mówimy ok, zastanówmy się, na co ja miałem wpływ, co mogłem zrobić, jakie wnioski wyciągnąć i idziemy dalej. To nie jest koniec świata. Jeszcze się taki nie urodził, co wszystkim dogodził. Nie jestem zupą pomidorową, nie wszyscy muszą mnie lubić. To są takie hasła, które pokazują, mam wpływ na swoje reakcje i mam wpływ na to, jak patrzę i dostrzegam pewne, czasem niewidoczne komponenty, które w naszym życiu budują to nasze przekonanie o samych sobie czy poczucie wartości. Rodzic, który popełnia błędy wobec dziecka, potrafi się zatrzymać i powiedzieć, zamiast eskalować emocje, zamiast dociskać się do ziemi, co uwierzcie mi, że ja jako młody tata zdarzyło mi się już zrobić, że dociskam się o coś, a potem sobie przypominam o tym mówiąc, co ty człowieku robisz? Po co? Dlaczego? Nie jesteś idealny, nie wychowasz idealnego dziecka, nigdy nie stworzysz <laughs> niczego idealnego, bo to jest niemożliwe, nie chciej tego, nie szukaj tego wręcz. To jest rodzic, który mówi, to właśnie ta chwila pomiędzy bodźcem a reakcją, chwila, w której decyduję, kim jestem. Bo teraz ktoś może powiedzieć, jestem cierpliwy. Ale jeżeli za każdym razem, kiedy zdarzy się sytuacja X, tracę fason, to kim jestem? Ta chwila decyduje o tym, kim jestem, czyli nie jestem, nie zachowuję się cierpliwie. To trochę jak w komunikacji bez przemocy. Nie mówimy, jesteś beznadziejny, ty zawsze coś robisz, tobie nigdy to nie przeszkadza, nigdy nie robisz tego, o co cię proszę, tylko na przykład mówimy, w tej sytuacji, kiedy tego nie zrobiłeś, albo w tej sytuacji, kiedy się spóźniłeś, zabolało mnie to. Czyli widzicie, zobaczcie, jaka jest różnica. Nie mówimy, jesteś spóźnialski i mnie to wkurza, tylko mówimy, w tej sytuacji, kiedy się spóźniłeś, zabolało mnie to. I w taki sam sposób, z takim samym współczuciem możemy również rozmawiać ze sobą.
Bo moi drodzy, kontrola to jest fundament, wpływ. Bez poczucia wpływu trudno o zaangażowanie, trudno o wiarę w siebie, bo jeżeli nie wierzę, że mam wpływ, to trudno mi jest w ogóle zacząć działać. Ale to jest pierwszy krok, taki byśmy powiedzieli prequel, do wejścia w drugi komponent modelu 4C, czyli zaangażowanie. Ja tak dopisałem sobie tutaj w moich notatkach, zaangażowanie pomimo braku motywacji. Uwielbiam to zawsze wrzucać tutaj, bo właśnie to jest esencja. Nie muszę być zmotywowany, żeby coś zrobić. Nie muszę być zmotywowany, żeby być zaangażowany. Zaangażowanie to jest most między intencją a realizacją. Czyli chciałbym zaangażować się w działanie, czyli mam jakąś intencję, mam jakiś właśnie intencjonalny sposób działania i chciałbym się w niego zaangażować. To teraz pomostem właśnie pomiędzy tą intencją a działaniem jest decyzja. Decyzja, która mówi zaangażuję się, która mówi działam. I teraz w sporcie oczywiście znowu jest to różnica bardzo często pomiędzy chciałbym coś zrobić, chociaż nie tylko w sporcie, w życiu codziennym tak samo. To jest ta różnica pomiędzy chciałbym to zrobić, a zrobię. I w dużej mierze jest to to coś, co w sytuacji takiego bym powiedział, może podwyższonego ryzyka to nie jest dobre określenie, ale no dobrze, to podam na przykład podam przykład zaangażowania w sporcie. Zawodnik, który trenuje, gdy nikt nie patrzy, albo który wraca po kontuzji, wykonując te wszystkie ćwiczenia, robiąc rehabilitację krok po kroku, cierpliwie, powoli, mimo frustracji, mimo tego, że mi się czasem nie chce. W życiu to jest ktoś, kto wraca do porannego biegania po przerwie, albo ktoś, kto wstaje rano pomimo braku chęci. Albo ktoś, kto podchodzi do bliskiej osoby, do partnera, partnerki, żony, męża, dziecka, pomimo kłótni, a łatwiej byłoby się odwrócić, łatwiej byłoby się zamrozić. Zaangażowanie to jest konsekwencja, to jest jednak właśnie taki, kurczę, jakoś mi podoba mi się to słowo angielskie, commitment, że jeżeli jestem, zaangażowanie tego nie oddaję, bo w angielskim, w Stanach mówimy coś takiego jak letter of commitment i to jest list, tak no powiedzmy, list zaangażowania, ale list zaangażowania oznacza, że również podpisuję coś, do czego jestem committed, prawda? Czyli jestem w to zaangażowany, zadłużony całkowicie.
Więc to nie jest do końca, to słowo zaangażowanie nie oddaje tego, ale to często jak sobie z moją żoną powtarzamy, żartując, kiedy przychodzi jakiś trudny moment, potrafimy w tych momentach również żartować, to mówimy sobie, pamiętaj, przysięgałeś w zdrowiu czy w chorobie, prawda? I tak sobie przypominamy tą przysięgę. Ja się widzicie, to commitment to jest trochę taka przysięga, bym powiedział bardziej, która przypomina nam, że po pierwsze jesteśmy w momencie, który kontrolujemy, bo zgodziliśmy się na to, bo mieliśmy wpływ na to, czy zrobiliśmy ten commitment, czy nie, ale ta przysięga daje nam kierunek. Że właśnie przysięgałeś, że będziesz przy mnie w zdrowiu czy w chorobie. Przysięgałeś, że będziesz odpowiedzialny. Nie wiem, czy choćby, słuchajcie, to brzmi dosyć tak poważnie, ale przysięgałeś, że będziesz rano wstawał i nie wiem, i robił rozruch, szedł na spacer, czy szedł na bieganie. Przysięgałeś. Zrobiłeś commitment sobie samemu. No bo zaangażowałeś się. No to takie wiecie, tak nie kosztuje tyle, żeby powiedzieć, ha, zaangażowałeś się. I widzicie, bez poczucia, tak jak powiedziałem wcześniej, wpływu, trudno o zaangażowanie. Natomiast bez tego commitment, bez tego zaangażowania, no nie wiemy, w jakim kierunku zmierzamy i jak chcemy to zrobić. Nie wiem, czy do końca, czy po co to robimy, bo to też jest ważne, ale nie wiem, czy akurat to jest tutaj. Ale kolejny element, który równolegle się z tym łączy, to jest to trzecie C, czyli challenge. Challenge, czyli wyzwanie, nadaje sens temu, po co to wszystko robimy. To jest postrzeganie trudności jako szans. To jest moment, w którym zadajesz sobie pytanie, czy ten narzucony challenge, ta narzucona presja to jest coś, co mnie niszczy, czy mnie rozwija. I tutaj wchodzi nam na tapet ten temat presji. Dlatego, że ja powtarzam zawsze w odniesieniu do tematu presji, że presja to jest przywilej. Dlatego, że presję odczuwają ci, którzy wspinają się wysoko. Jeżeli chodziłbyś tylko po pagórkach takich dla dzieci, to dla dziecka pewnie to jest challenge, ale dla dorosłego nie. Jeżeli wsiadłbyś na rowerek czterokołowy, albo nawet na rower czterokołowy, to nie będzie dla ciebie to żaden challenge i jeździł po ścieżce rowerowej. Ale jeżeli wsiądziesz na jakiś rower MTB i będziesz jeździł po lesie, po górach, to będzie to dla ciebie wyzwanie. Narzuciłeś sobie właśnie presję. Ale presja jest przywilejem, bo jest wyborem. To tak jak często rozmawiam z zawodnikami w moim gabinecie, czy w klubie, czy kiedy pracuję w kadrze i przypominam im o tym, że będą odczuwali presję.
I będą odczuwali te wszystkie emocje związane ze stresorem, jakim jest bycie w tym miejscu, w którym są. Ale to jest to, na co pracowali. To jest wybór. Tak samo kiedy pracujesz w biznesie, prowadzisz własną działalność, właśnie dostałeś czy awans, czy dostałaś awans, to właśnie narzuciłeś lub narzuciłaś na siebie więcej presji. Jeżeli ja nagrywałem na przykład na początku istnienia tego podcastu, nie zobowiązywałem się do nagrywania iluś odcinków w miesiącu, po prostu nagrywałem, było jak było, nie było jak nie było. Miałem taki okres, który też był przejściowo w moim życiu po prostu trudny i pamiętam, że pomiędzy grudniem, a wydaje się, że lutym lub marcem, grudniem 2019 a marcem 2020 nagrywałem po prostu jak nagrywałem, a nie nagrywałem jak nie nagrywałem. Po prostu to tak sobie płynęło, działo się. I ja nie dałem takiego commitment, prawda? Czy nie zaangażowałem się, nie przysięgłem, że będę nagrywał w jakiejś określonej częstotliwości. W pewnym momencie dałem sobie challenge i powiedziałem 2 odcinki w miesiącu, raz na 2 tygodnie. Okej. No i w pewnym momencie ten challenge był łatwy. I zwiększyłem poziom presji <laughs> na siebie samego, na sobie samym, bo powiedziałem, że będę nagrywał teraz jeden odcinek w tygodniu, czyli 4 w miesiącu. I na tym poziomie ja cały czas mam ten challenge na sobie. Teraz, czy to jest zobowiązanie i to jest jakiś commitment wobec ciebie? Tak, na pewno jest, ale głównie jest to commitment wobec mnie. Bo ja wiem, że jeżeli nie nagram odcinka, jeżeli nie zaplanuję go w czasie, jeżeli nie wrzucę w kalendarz tego, że nagrywam odcinek, to on się nie wydarzy. To nagranie nie będzie. Uwierz mi, że nie byłoby podcastu. I to jest, moi drodzy, w pewien sposób taka presja, którą ja na siebie narzucam i która mi służy. Akurat mnie ta presja służy. Bo to jak w sporcie, zawodnik, który zamiast unikać presji, traktuje ją jako test, traktuje ją jako szansę, jako okazję, by sprawdzić, jak się rozwinął, by sprawdzić, na jakim jest poziomie, by rozwinąć się jeszcze bardziej. On wtedy bierze to wyzwanie na siebie, wychodzi naprzeciw temu wyzwaniu. Czyli widzicie, akceptuje presję, bo mówi tak, to jest mój przywilej, że mogę tu być. I tak jak trochę na tym przykładzie, którego nie dokończyłem, jak do tych moich zawodników, może nie moich zawodników, z którymi współpracuję, mówię te rzeczy o presji, to przypominam im, że w każdej chwili mogą się wyautować, że tak powiem. W każdej chwili mogą odpuścić, w każdej chwili mogą zrezygnować. Przecież nie muszą odczuwać tej presji, jeśli nie chcą.
I to daje wolność. Dlatego, że wtedy wiem, że decyzja jest po mojej stronie. Że jeżeli nie chcę tego challenge'u, czy na przykład nie chcę zmiany pracy, bo osoba w życiu na przykład, która boi się zmiany pracy, boi się jakichkolwiek zmian, boi się odpowiedzialności, podjęcia decyzji, czy rozmowy o granicach w relacji, czy decyzji o odpoczynku, to jest być może osoba, która właśnie odczuwa tą presję, że coś się za tym kryje, jest jakiś strach z tym związany. I najpierw dobrze by było zmierzyć się z tym strachem. Zobaczyć, co się kryje po drugiej stronie tego strachu. Czyli zaangażowane działanie to nie jest ciągła motywacja, to jest konsekwencja pomimo jej braku. Teraz wracając do tego, czym jest challenge, czym jest to wyzwanie, to jest odwaga, by zobaczyć w trudnościach coś więcej niż przeszkodę. Często doświadczamy, mam wrażenie tego, w sporcie może mniej, choć też, że, bo ten wątek tak czuję, że uciąłem, a jest w nim coś więcej, jest w nim głębia, że boję się podjąć zmianę albo boję się podjąć jakiejś decyzji, bo za nią kryje się strach. I to jest, moi drodzy, sytuacja, która zdarza się, kiedy ktoś na przykład, jak ja, jak ludzie w moim środowisku, myślę o różnych bańkach, ale myślę o ludziach, o których nieraz o tym z którymi nieraz o tym rozmawiałem. Myślę o też rozmowach z mojego gabinetu, nie tylko ze sportowcami. Kiedy słyszę, boję się na przykład, nie wiem, zwiększyć ceny stawki moich usług, boję się tego, że boję się tego, że jeśli odpocznę, odpuszczę, pójdę na urlop, to nie zarobię, a jak nie zarobię, to może klienci się ode mnie odwrócą. I boję się tego, że jeśli tak zrobię, to stracę. I ja się z tym bardzo utożsamiam, bo to było kiedyś moje myślenie. Ja naprawdę jeszcze kilka lat temu myślę, że miałem duży problem z tym, żeby po prostu w pewnym momencie, w pewnym okresie powiedzieć nie, stop. Bo jednak wykonuję zawód, w którym większość mojego przychodu, zarobków pochodzi z pracy wykonywanej w tak zwanych roboczo godzinach. W tym roku, dołączając do sztabu szkoleniowego Industrii Kielce, można powiedzieć, że podjąłem pracę w oparciu o umowę o współpracę, która nie wynika z roboczo godzin, czyli w praktyce nie będąc w klubie, dalej na koniec miesiąca wystawiam fakturę na określoną kwotę, czyli będąc w klubie, oczywiście hipotetycznie podaję 10 razy albo 20 razy, dalej wystawiam fakturę na tę samą kwotę. Co daje oczywiście pewien poziom bezpieczeństwa i pewien poziom zabezpieczenia, Ale wyobrażam sobie, że jeżeli ktoś tego nie ma, to jest to przerażające, bywa to przerażające. I to jest, moi drodzy, challenge, żeby sobie samemu wytłumaczyć i sobie samemu postawić granice, które mówią nie. Tak samo jak angażuję się w swoją pracę, tak samo muszę angażować się w swój odpoczynek. Chcę to robić. Ale żeby to wszystko miało sens, to muszę wierzyć w swoje możliwości, muszę wierzyć w tą, chciałbym powiedzieć pewność siebie, ale to nie tylko chodzi o pewność siebie, tylko chciałbym wierzyć w to, że no właśnie, jak odpocznę, to wrócę na przykład silniejszy, jak odpocznę, to wrócę lepszy w tym, co robię. I do tego jest nam potrzebna wiara w siebie, ale też w innych. To nie jest pewność siebie, moi drodzy, czyli czwarte C, confidence. To nie jest pewność siebie z Instagrama. To jest taka głęboka wiara, która pochodzi z przekonania, wewnętrznego przekonania, poradzę sobie, bo już nieraz to robiłem. Bo już nieraz sobie z tym radziłem. Czy to jest suma doświadczeń, która wynika z brania wcześniej na siebie wyzwań, zaangażowanego działania pomimo tego, że na przykład nie czułem, nie chciało mi się i robienia rzeczy, na które mam wpływ. Bo zawodnik, który w sporcie zna swoje mocne strony, ufa sobie pod presją i nie dlatego, że jest arogancki i myśli, że wiecie, że postradał wszystkie rozumy, tylko dlatego, że ma dane, wie ile pracy włożył. Ma prawo się czuć przygotowany. Ma prawo, przepraszam, jest przygotowany, więc ma prawo czuć się przekonany o swojej wierze w siebie. Czyli jest przekonany o swojej pewności. Ma pewność, że jest pewny. Osoba, która mówi nie, asertywne nie, bez poczucia winy, która potrafi stanąć po swojej stronie z szacunkiem, ale bez właśnie tej arogancji, o której powiedziałem, to jest taka wewnętrzna cisza, która mówi więcej niż słowa jestem wystarczający, bo ta wewnętrzna cisza, ona sama jakby zapełnia to. To tak jak wiecie, może trochę nieoczywiste przykłady, ale to jest jak branie od kogoś bez poczucia winy, że jakby tej osobie przeszkadzamy. Czyli chęć i czerpanie pomocy bez poczucia, że będąc biorcą zabieram coś komuś. Bo pamiętajcie, że kiedy prosimy kogoś o pomoc, to również wyróżniamy tą osobę. Wyróżniamy tego człowieka, który może nam pomóc, bo ufamy, że jest w stanie to zrobić i że potrzebujemy tej drugiej strony. Postawcie się jako ten drugi człowiek. Bo jeżeli wy jesteście biorcą, to pamiętajcie, że ktoś jest dawcą. A dawca, czyli ta osoba, która pomaga, czuje się wspaniale pomagając, jeżeli jest w stanie to zrobić i robi to szczerze z serca. Dlatego prospołeczność jest tak ważna i tak istotna w naszym życiu.
Zobaczcie, jak to zmienia postać rzeczy, kiedy patrzymy przez pryzmat tego, że nie da się tylko dawać, trzeba również brać. Trzeba dawać szansę tym, którzy również chcą się poczuć dobrze ze sobą. I zobaczcie, moi drodzy, że ja powiedziałem o czterech czynnikach, które ktoś może zadać pytanie, w jaki sposób one budują odporność psychiczną. Ale właśnie to jest, moi drodzy, nowoczesne spojrzenie na odporność psychiczną. Robienie rzeczy, na które mam wpływ. Kontrola. Umiarkowana kontrola. Commitment, czyli taka przysięga. Czyli coś pomiędzy intencją a realizacją. Różnica między chciałbym a zrobię. Nie obsesyjnie, ale challenge w postaci takiego zdrowego dążenia do przekraczania granic, do wychodzenia ze swojej strefy komfortu, do bycia w dyskomforcie, ale mówienia, okej, presja to przywilej, pamiętam o tym. I zdrowej wiary w siebie, dawania, brania. Bardzo mi się to podoba. Usłyszałem właśnie gdzieś takie hasło, że pewność siebie to wewnętrzna cisza, która mówi: jestem wystarczający, jestem wystarczająca. Widzicie, tu jest o pewności siebie z nieco innej perspektywy. Czyli czuję się ze sobą dobrze, czuję, że na przykład jeżeli powiem tak, to to tak będzie brzmiało jak pewne tak. Jak powiem nie, to to będzie brzmiało jak pewne nie, a nie aroganckie nie, albo takie wkurzone właśnie, obrażone nie. Nie w tym rzecz. Nie o to chodzi. Głos rozsądku, który chciałem tutaj dodać, to jest taka, nie wiem, czy to jest kontrowersja może wokół budowania odporności psychicznej, wokół tego tematu, ale w ostatnich latach mam wrażenie, że odporność psychiczna stała się czymś w rodzaju takiego nowego ideału, czyli każdy musi być odporny, każdy musi być stabilny, niepodatny na bodźce, stresory, nieporuszony. Też lubię to bardzo, lubię to hasło, tylko nie w tym znaczeniu. Taki totalnie nie do ruszenia. Ale mam czasami wrażenie, że coś tu jest nie tak. Dlaczego? Dlatego, że jeśli potrzebujemy tylu metod, treningów, kursów na odporność psychiczną, żeby przetrwać tempo naszego życia, to może problem nie leży w naszym braku odporności, tylko w tym, jak to życie wygląda. Jasnym jest, że pracujemy więcej niż kiedykolwiek, mamy mniej odpoczynku, mniej kontaktów twarzą w twarz, mniej obecności, uważności, więcej ciśniemy, a potem słyszymy, musisz zbudować odporność psychiczną. I naprawdę człowiek czasami się zastanawia, ale jak i ale z czego? Ale jak to? To znaczy, to się stało jakimś takim nowym credo do tego, żeby poszerzać granice. Tylko czy na pewno te granice powinny być poszerzane? Czy my nie poszliśmy za daleko?
A może czasem to nie my potrzebujemy być silniejsi, tylko świat potrzebuje trochę zwolnić. Ja nie mam na to jednoznacznej odpowiedzi. Tylko może warto, żeby w tym momencie, w tym miejscu 19 grudnia, kiedy być może tego słuchasz, czy kiedykolwiek, może jeszcze chwilę przed świętami, może już po, ale każdy z nas może i każda z nas może sobie zadać to pytanie, czy ja buduję odporność, żeby żyć pełniej, czy żeby przetrwać kolejny docisk? I nie mam odpowiedzi, tak jak powiedziałem. Bardziej chciałem zbudować tym pomost do drugiego odcinka, bo już prawie 28 minut, a pewnie będzie pod 30 minut z tymi moimi ostatnimi słowami, które wypowiem. Więc nagram w drugim odcinku, bardziej opowiem o tym, jak rozwijać odporność psychiczną w zdrowy sposób w praktyce. Tak by nie zamieniała się w presję, ale była formą troski o siebie, o swoje ciało, emocje, wartości i codzienność. I może ktoś spodziewał się, że tu będzie jechanka z odpornością psychiczną. Wreszcie dowiem się, jak zbudować jeszcze większą odporność psychiczną, bo muszę docisnąć jeszcze więcej, albo nowy rok, nowy ja, jedziemy z tematem. No nie tutaj. Dlatego chciałem nagrać jeszcze raz bardzo podobny odcinek o odporności psychicznej. Kiedyś nagrywałem o tym modelu 4C, dlatego ja świadomie to robię, bo wiem, że w tym momencie nagrywam coś innego. Daję zupełnie inny obraz tego, czym dla mnie też jest odporność psychiczna. I właśnie może to dobrze. I może to właśnie istotnie trzeba sobie powiedzieć to tak głośno, że może powinniśmy spojrzeć na to z innej perspektywy. Ja nie wiem. To wszystko zależy od tego, jak ty na to spojrzysz. Więc moi drodzy, dziękuję, że byłeś, że byłaś, gdziekolwiek jesteś, gdziekolwiek tego słuchasz. 26 grudnia pojawi się odcinek o odporności psychicznej w praktyce. Być może wrzucę go przed świętami, ale prawdopodobnie zostawię go na 26. I potem dodam jeszcze odcinek o podsumowaniu. I być może, że uda mi się ten odcinek, znaczy na pewno zrobię tak, żeby ten odcinek dodać jeszcze w tym roku. Czyli na przykład dodam go 29 lub 30 lub nawet Sylwestra 31. Tak, żebyśmy mogli w tym ostatnim tygodniu tego roku i zarazem pierwszym nowego roku już wykorzystać sobie te wątki, te treści, te pytania. I tyle, moi drodzy, tytułem podsumowania. Pamiętajcie, zostawiajcie komentarze, ślady po sobie. Dajcie znać, co myślicie o tym temacie. Cześć.